Mnie zaraz zabije, przecież ja itemów nie mam. Ty chcesz mnie zabić, to jest twój kolega. To jest twój kolega. No halo.
Dobra, ja jestem nie w szoku.
No zobacz! No i ładnie zrobiliśmy oszusta.
Co?
No to ładnie, już nie jesteśmy kolegami. Nie jesteśmy kolegami! Ładnie.
Ale ja nie wiem.
Ładnie zrobiłeś.
Ja nie wiem.
Ładnie go tepłeś.
Ale ja nie wiem.
I zabije mnie, zabije mnie, zobacz. No teraz to mnie uratuj!
Nie.
Zabije mnie, zobacz. No ładnie zrobiłeś.
Nie, czekaj.
I ty go nie bijesz, i ty go nie bijesz, to ty go tepnęłeś.
No nie. Nie, nie.
Ty go tepnęłeś. On mnie zabije, no!
Serio?
Ładnie zrobiłeś, a ja ci itemy dałem.
Czekaj, ja kupuję.
No, ładnie. Ładnie zrobiłeś. O, i już mnie zabije. Nie będę miał itemów. I to przez ciebie, bo tepłeś jakiegoś ziomka. No i ładnie.
No gdzie on? Zabił cię?
No, to jest twój sojusznik jak nic. Ładnie robisz. Zobacz, zobacz. A ja go teraz zabijam i patrz. Robimy mu jest tą oszust. O, i ładnie. Ładnie, podszedłeś mi pod miecz. S jebnie z totemem? Nie, no nie mogę, S jak pierdolniesz. Co ty robisz, S? Nie, no nie mogę, nie mogę. Ej, szczerze, nie chciałem cię tak bić, bo już widziałem, że masz mało HP, ale kurwa... Byłoby śmiesznie.
Ej, to wysłane tego Gastera.
A to ty go tepnęłeś.
Ej,
Ładnie żeś zrobił.
ale ja go nie chcę.
LET 3000.
Kasiu, stoka twoje. On płakał? Ej, dobra, idę mu... Jaki on miał nick? Kurwa! Który to kanał był? Kurwa, pamiętacie jego nick? On miał, czekaj, set. Dobra, łap.
Siema.
Kup sobie coś ładnego. Nie no, w co ty się... Nie no, co ty masz za koszulkę? W coś ci się ubrał.
No mogę zmienić jak chcesz.
Weź ty to zmień.
Dobra. Tylko... Czekaj, tylko bym musiał Minecrafta na chwilę ściągnąć, wyjść.
Dobra, nie, elo, bo mnie mama już na kolację woła. Elo, elo.